Cześć, tu Cerbol Motocykle. Dzisiaj na hamowni K T M sześćset czterdzieści L C cztery z rocznika dwa tysiące czwartego w wersji Supermoto. Motocykl przyjechał na blokadę na kategorię A dwa. Bazowo motocykl wypluł na hamowni trzydzieści siedem i dziewięć dziesiątych kilowata, daje nam to pięćdziesiąt jeden i pół konia, całkiem ładne wykresy. Motocykl jest w bardzo przyzwoitym stanie. Blokada w tym wypadku nie wystarczy na trzydzieści pięć kilowatów z racji na niską masę pojazdu. Mamy tu sto sześćdziesiąt dwa kilogramy, także żeby utrzymać stosunek mocy do masy zero przecinek dwa kilowata na kilogram, musimy go zablokować do mniej niż trzydzieści dwa i cztery dziesiąte. Mamy tu podciśnieniowy gaźnik, także będzie blokowana membrana podciśnieniowa. Mm, ograniczę jej otwarcie o jakieś osiem milimetrów. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. I zrobione. Po trzech podejściach udało się go zblokować idealnie. Mamy trzydzieści dwa zero pięć kilowata, powtarzalny pomiar, co daje nam stosunek mocy do masy tuż pod legalną granicą, także super. Im więcej, tym lepiej. Byle legalnie. Pozdróweczki!